Tworzysz projekty graficzne, używając ogromnej liczby czcionek? Brakuje Ci jednego narzędzia do zarządzania czcionkami w różnych aplikacjach? Chcesz w szybszy sposób wyszukiwać najlepsze czcionki do swoich projektów? Jeśli tak, to mamy dla Ciebie dedykowane narzędzie do zarządzania czcionkami. Suitcase Fusion pozwala na łatwe zarządzanie kolekcją czcionek z jednego panelu, bez względu na to, czy używasz czcionek Adobe, Google, czy też dodatkowych kolekcji. Jak na dłoni widzisz, które czcionki przypisane są do wybranego projektu. Suitcase Fusion dysponuje także inteligentną wyszukiwarką, która pomoże Ci w znalezieniu kroju szeryfowego, bezszeryfowego czy też ozdobnego. Ponadto oferuje narzędzie TeamSync, które umożliwia synchronizację czcionek pomiędzy poszczególnymi członkami zespołu. Aplikacja współpracuje z najpopularniejszym oprogramowaniem do projektowania grafiki, m.in. z Adobe Photoshop, Illustrator czy InDesign. Działa zarówno w systemach Windows i Mac OS. Jeśli chcesz w szybki i prosty sposób zarządzać swoimi czcionkami, zapraszamy do kontaktu ze sklepem IT Media. Nasz konsultant chętnie odpowie na każde pytanie i pomoże przy zakupie odpowiedniej wersji aplikacji. Oferujemy atrakcyjną cenę, polską fakturę oraz profesjonalne wsparcie ekspertów Akademii IT Media.